Słuchasz pierwszego na świecie radia Horeca. Eksperci o biznesie Horeca, Travel and MICE.
Dzień dobry, Weronika Goworowska. Słuchacie kolejnego odcinka w Horeca Radio pod tytułem Franczyza w gastronomii. I dzisiaj moim gościem jest Robert Kuc. Robert jest właścicielem sieci Zdrowa Krowa. Witaj, Robercie.
Witaj, dzień dobry.
Może zanim zaczniemy od historii, to proszę przybliż, przybliż nam, czym jest sieć Zdrowa Krowa. Tak wiemy, że są dwa lokale własne. Powstał pierwszy lokal i pierwsze menu. Co możemy u was zjeść?
Generalnie zaczynaliśmy jako restauracja, nawet nie restauracja, ale lokal, który miał być burgerownią.
Mhm.
Więc skupialiśmy się na tym, żeby bazować głównie na burgerach, które są najwyższej jakości, czyli wszystkie surowce, wszystkie rzeczy przyrządzamy sami na miejscu w restauracji, od majonezów po dressingi, sami mielimy mięso, sami formujemy, doprawiamy. Na początku nawet sami wypiekaliśmy bułki. W związku ze sprzedażą niemałą zdecydowaliśmy, że korzystniej będzie, jak piekarz zewnętrzny będzie z naszych receptur te bułki wypiekał.
Mhm.
Więc generalnie jesteśmy restauracją, która bazuje na wysokiej jakości składnikach. Zdrowa Krowa ewoluowała w kierunku bardziej koncepcji restauracyjnej i stekowej, czyli teraz nowe restauracje są bardziej restauracją niż burgerownią.
Mhm.
Bazujemy na stekach sezonowanych, na, mamy oczywiście menu dziecięce, otwieramy się też na rodziny z dziećmi, więc nie jesteśmy taką typową burgerownią. Co nas też wyróżnia, mamy koktajl bary, bary, czyli są, są, mamy alkohole wysokoprocentowe, więc można u nas zjeść, napić się i miło spędzić czas.
Po, po, I miło spędzić czas i też z rodziną.
Oczywiście.
Pierwsze te dwa lokale to Gliwice i Katowice.
Gliwice i Katowice.
Powiedz mi, w którym roku pierwszy lokal otworzyłeś, jak to się stało? Skąd pomysł? No już wiemy, że w pierwszym, pierwszym etapie to była burgerownia, ale w ogóle skąd u ciebie pomysł na gastronomię, bo już zapewne po tym, po tym teraz czasie wiesz, że no, nie jest to mm, najłatwiejsza branża.
Nie jest najłatwiejsze, ale ja miałem doświadczenie kelnerskie, bo zanim zacząłem prowadzić swoją działalność gospodarczą, to byłem po prostu kelnerem i barmanem, więc doświadczenie miałem i widziałem, z czym to się je.
Mhm.
Mocno w tym czasie obserwowałem też menadżerów, szefów kuchni, bo wiedziałem, że praca na etacie nie jest dla mnie. Ja nie mogłem się w tym odnaleźć, więc nabierałem doświadczenia. Pierwszy mój biznes to był bistro w Gliwicach. To było takie bistro śniadaniowe, więc też bazowaliśmy na, na śniadaniach wysokiej jakości, tarty, bułki, kanapki i tak dalej, lunche nawet.
Mhm.
No i później jakby pojawiła się możliwość wynajęcia fajnej lokalizacji w Gliwicach. Nie miałem na nią pomysłu.
Jakby czynnie brałem udział w różnych treningach sportowych, bo jestem absolwentem A W F-u i ten sport był dla mnie wtedy pierwszorzędny. I zawsze borykałem się z takim problemem, że zjeść coś szybko, ale jakościowego. Było, zawsze były kebaby i tak dalej, zapiekanki, burgery jakieś też były, ale nie były one jakościowe, więc, więc pomysł był na ten lokal taki, żeby zrobić to z najwyższej jakości, czyli burger wołowy z karku i z udźca, nie z dwójki wołowej, nie mrożony, nie mamy produktów mrożonych.
Mhm, żeby to... Mhm. Mhm.
Kucharze mieli wyrabiać wszystko na miejscu, majonezy, bułki, dressingi, aioli, salsy i tak dalej, więc cała produkcja na miejscu, dostawy codziennie, więc jak kontraktowałem i kontraktuję do dzisiaj dostawców, to warunek jest taki, codziennie muszą dostawy, codziennie musi być mięso, codziennie bułka, codziennie warzywa.
Mhm.
Jeżeli nie jest w stanie dostawca tego spełnić, to nie może być naszym dostawcą, dlatego bazujemy na wielu dostawcach, nie mamy jednego globalnego, nie mamy kuchni centralnej, tylko każda restauracja za przewodnictwem szefa kuchni robi produkcję każdego dnia.
Mhm.
Wiadomo, że jak coś zostanie z poniedziałku, to wtorek też to sprzedajemy i to nie ma wpływu na żadną jakość, ale nie sprzedajemy wołowiny po czterech, pięciu dniach, pomimo że ona i tak jest przydatna do tego, żeby ją zjeść, ale preferujemy, żeby to był slow food i żeby ta produkcja była każdego dnia i czasami jak Państwo przyjdziecie do nas do restauracji o dwudziestej pierwszej czterdzieści, to może się okazać, że nie zjecie burgera, bo wołowina się na przykład skończyła.
No tak.
I taka jest polityka.
Skończyła, no tak. Mhm.
Każda restauracja też jest troszkę inna, bo nie mamy takiego typowego modelu franczyzowego, że każda jest taka sama.
E,
Nie chcę być sieciówką.
ale to za chwilkę, do, do, do franczyzy, do franczyzy za chwilę, bo jednak tak w Gliwicach pierwsza była.
Okej.
W którym roku?
Mhm. W trzynastym, dwa tysiące trzynastym roku.
W dwa tysiące trzynastym roku. Później druga Katowice.
Dwa lata później.
Dwa lata później. Czy jak otwierałeś ten lokal w Katowicach, to już myślałeś o franczyzie, czy jeszcze nie?
Nie, nie. Generalnie wtedy myślałem, że będę mógł sam rozwijać swoją sieć, ale jakby szybko mnie to zweryfikowało, bo zarządzanie dwoma restauracjami, w każdej restauracji jest powiedzmy piętnaście osób, to już był zespół trzydziestoosobowy, to już mnie to sprowadziło do pionu, że zarządzanie taką liczbą mm, ludzi nie jest łatwe, więc już sobie to łatwo przeanalizowałem, że gdybym chciał otwierać kolejne lokalizacje, to ciężko będzie mi zapanować nad całym teamem, a z mojego doświadczenia, z perspektywy mojego doświadczenia, ciężko jest zrekrutować osobę, menadżera, który będzie tym zarządzał jak ty sam.
Mhm. Mhm. Zapanować. Mhm.
Menadżer nie inwestuje pieniędzy, więc on nie czuje tej takiej presji.
Mhm. Myślisz, że to jest, że jest właśnie, zapytam ciebie już od razu teraz, bo później nam umknie.
Mhm.
Jest różnica między osobą, która jest właścicielem, a osobą, która jest zatrudniona. Myślisz, że aż tak, aż tak bardzo?
Diametralna. To jest diametralna różnica. Są jednostki, są...
Myślisz, że nie da się, że właśnie nie da się wykształcić w kimś takiej lojalności zupełnej?
Da się, z perspektywy młodzieży teraz, wydaje mi się, że to jest bardzo ciężkie do zrealizowania.
Mhm. Mhm.
U osób starszych da się wzbudzić tą taką, ale to trzeba wtedy stopniowo i odpowiednio premiować tą osobę. Ona musi mieć jakiś udział finansowy w całej spółce.
Mhm. W jakiś sposób musi być nagrodzona do...
Nie jest dokładnie. Jeżeli ona ma typowe wynagrodzenie, które jest niezmienne i jakieś tam drobne premie, to to nie zadziała.
Mhm.
Ona musi czuć, że jest w jakimś stopniu udziałowcem w danej restauracji.
Nie zadziała. Mhm.
Ale i tak to jest ciężkie, więc zdecydowałem, że rozwój franczyzowy będzie korzystniejszy, no bo franczyzobiorca inwestuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy, trzysta, więc on nie mało
To nie mało. Mhm. To musi być zdecydowany.
musi być zdecydowany i jakby etap rekrutacyjny też jest y, mocno narzucony. Nie każdy może być franczyzobiorcą. Jeżeli ktoś chce być tylko, jeżeli ktoś jest tylko inwestorem, ma kapitał, to nie może być naszym, nie, nie może być.
Nie ma. Mhm.
To musi być osoba, która będzie przede wszystkim podoba mu się marka, podoba mu się brand, podoba mu się koncepcja i podoła.
I podoła.
Znaczy nie musi mieć doświadczenia, bo z perspektywy naszych franczyzobiorców nikt nie ma doświadczenia w branży, nawet nie, nie wszyscy mają doświadczenie w ogóle w biznesie, więc tego jesteśmy w stanie nauczyć.
Mhm.
Ale ktoś musi jakby poznać tą naszą misję, wizję, cele i jeżeli on będzie nadawał na naszych falach, wtedy może być franczyzobiorcą.
Czyli jeżeli ktoś przychodzi z walizką kasy i kładzie wam na stół i mówi, ja, ja chcę nawet dwie takie, to, to nie, nie, mhm, nie ma.
Nie ma w ogóle takiej możliwości, takie spotkania miałem wiele.
Mhm.
Są osoby bardzo majętne, które jakby chcą inwestować swój kapitał w różne przedsiębiorstwa, to ta osoba nigdy nie będzie naszym franczyzobiorcą. Ona musi być zaangażowana, jak nie, to musi oddelegować osobę zaufaną, która będzie się tą restauracją zajmować.
Mhm.
Będzie po prostu nadzwyczajnie wspólnikiem, powiedzmy to. Więc tak mówię, ale to musi być osoba też przekonana, musi, ten brand musi mu się podobać. Nie tak, że on na przykład nie lubi wołowiny, albo on na pierwszym spotkaniu franczyzowym jakby mówi mi, co ja powinienem zmienić i jak, w, którą, w którym kierunku w ogóle powinienem podążać.
No tak. Mhm.
Bo na przykład jest, nie wiem, bardziej doświadczony biznesowo ode mnie i tak dalej. Więc to jest, ja wiem, w którym kierunku chcę zmierzać i ta osoba musi w tym samym kierunku zmierzać. Jeżeli ma swoją koncepcję na restaurację, to musi otworzyć swoją restaurację, swój brand.
To, to, to niech sobie otworzy swoją, nie korzysta z twojego know-how, tak?
Dokładnie.
No jakby...
Jak wie lepiej, jak to robić, to bez sensu jest brać franczyzę, nie?
Dokładnie, no to, to nie ma, nie ma, nie ma co. No dobrze, przychodzę z tą kasą, jestem przekonana, pojęcie mam, wiem jak to robić, dogadujemy się, jak ten proces później dalej wygląda.
No generalnie jakby jak to robić, to to jest etap długotrwały. Jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, to na tym etapie takich rozmów jeszcze nie wie, jak to robić, więc to jest, my jesteśmy jakby mu niezbędni do tego, żeby tych wszystkich umiejętności go nauczyć i tych umiejętności uczymy przez długi czas, bo są franczyzobiorcy, którzy są z nami cztery lata, my się też cały czas rozwijamy, więc nabywamy różnego typu wiedzę, którą na przykład nabywamy na konferencjach, o których wspomniałaś, i tą wiedzę przekazujemy franczyzobiorcom, więc ta edukacja jest cały czas.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jeżeli ktoś już jest zdecydowany, to wtedy poszukujemy lokalizacji też wspólnie. Bo tak, mamy politykę taką, że franczyzobiorca, jeżeli jest zdecydowany, to robimy wszystko wspólnie.
Wspólnie, okej. Mhm.
Nic nie robimy, nic nie robi on sam, ale również my nie robimy nic sami za niego.
Ale jeżeli ma pomysł już na lokal, na przykład już startuje z lokalem, no to jakby oceniacie to wspólnie, tak?
Tak, jeżeli, tak, jeżeli ma lokal, to my go musimy zaakceptować, więc są pewne aspekty, które są niezbędne, ten lokal musi spełniać.
Mhm. Mhm.
Więc jeździmy do lokalizacji, robimy audyty, badamy w ogóle rynek, bo nie każda miejscowość się nadaje pod naszą lokalizację. Są niektóre miejscowości, które mm, mają takie specyficzne zaludnienie i, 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 i ci mieszkańcy mają taką jeszcze dziwną mentalność niewychodzenia do restauracji, wolą jeść w domu i tak dalej, więc są miejscowości, do których raczej, w których raczej otwierać się nie chcemy, bo, bo po prostu mieszkańcy nie są na to gotowi.
Mhm.
I takie miejscowości na Śląsku przeanalizowaliśmy, pomimo że mieliśmy chętnych franczyzobiorców, ale z perspektywy analizy i badania wynikło, że jest to za duże ryzyko. No i jeżeli jest już lokalizacja, wspólnie negocjujemy warunki umowy najmu, bo mamy w tym niemałe doświadczenie, więc wiemy, co możemy od właściciela nieruchomości wynegocjować w postaci wakacji czynszowych, czynszów i tak dalej, i tak dalej, ewentualnego fit-outu, czyli wyposażenia restauracji w jakiś tam sposób, więc wiemy, jak, jak rozmawiać i jeżeli wynajmujemy lokal, tworzymy nasz dział marketingu, tworzy strategię marketingową, bo zaczynamy z marketingiem od momentu wynajęcia lokalu.
Mhm.
Czyli to jest obrandowanie całego lokalu, komunikacja, co to jest za restauracja, jeżeli jest na nowym rynku, czym się zajmuje, czym się będzie specjalizować. Więc uruchamiamy cały ten proces komunikacyjny po to, że w momencie otwarcia, żeby ta restauracja już, żeby goście czy mieszkańcy, żeby już wiedzieli, co to jest Zdrowa Krowa, czym się zajmuje, gdzie ona jest, kiedy jest otwarcie i tak dalej.
Mhm. Czego się mogą spodziewać na miejscu?
Dokładnie.
Mhm.
Więc w, i później wiadomo, już jest wyposażenie, czyli aranżujemy całą restaurację, tworzymy technologie kuchenne, zamawiamy sprzęt, zamawiamy wyposażenie restauracji, w międzyczasie rekrutujemy zespół, rekrutujemy osoby kluczowe, czyli menadżerów, powiedzmy szefów sali i szefów kuchni. Te osoby są szkolone indywidualnie u nas przez naszych szefów kuchni, naszych menadżerów.
Mhm.
Takie szkolenie generalnie trwa w granicach dwóch tygodni, w zależności od umiejętności danej osoby. I później już szkolimy, rekrutujemy pozostałą liczbę zespołu i już cało, cały ten zespół szkolimy w danej restauracji. Po to, żeby też nie narażać franczyzobiorcy na koszty, bo jeżeli ktoś z Warszawy, mamy siedzibę w Gliwicach, to wysłanie całego zespołu do Gliwic jest kosztowne, wyżywienie, transport, nocleg i tak dalej.
No tak, jeżeli... Mhm.
Więc jeżeli stosunkowo jesteśmy z Gliwic, ktoś otwiera restaurację w Katowicach, no to wtedy szkolimy cały zespół u nas, na naszej restauracji, na naszych warunkach i tak dalej. Ale i tak później przenosimy wszystko do konkretnej lokalizacji. Tam nasi menedżerowie, szefowie kuchni jakby pracują z aktualnym zespołem już w ich lokalizacji, bo jest trochę inna technologia, inne rozmieszczenie stolików i tak dalej, więc to wszystko wpływa później na koordynację i czasami jest tak, że ktoś nabędzie umiejętności w naszej restauracji, przechodzi do swojej docelowej i w ogóle się nie potrafi odnaleźć, bo jest inna technologia, troszkę inne rozmieszczenie pomieszczeń, więc niezbędne jest przed otwarciem przeszkolenie całego teamu w, w jego restauracji po prostu.
Nie, mhm. Mhm. A powiedz mi, franczyzobiorca, jakby chodzi mi o brand już cały, o, o wystrój.
Mhm.
Trzymacie się cały czas tego samego wyglądu, czy pozwalacie na jakieś odstępstwa?
Nie, nie, jesteśmy w jakimś stopniu franczyzą miękką. Chcemy, żeby nasi franczyzobiorcy dobrze się czuli w swoich restauracjach, więc mają możliwość ingerowania w aranżację.
Mhm.
Wiadomo, że to jest nasz architekt, który, który wie, jak Zdrowa Krowa ma wyglądać. Są pewne elementy wspólne. Ma, mamy się czuć w jego restauracji Tak, tak, to, że jesteśmy w krowie po prostu, ale jeżeli on lubi styl industrialny, no to może zrobić styl industrialny.
Mhm.
Jeżeli to będzie kompatybilne, nazwijmy, z naszą taką identyfikacją wizualną, to ja i, i moi architekt wyrażamy na to zgodę, więc raczej nawet narzucamy, żeby ten franczyzobiorca też wniósł coś swojego do lokalizacji, a nie, że my każdy model powielamy i, i tak inne sieciówki, że każde są takie same.
Mhm.
Nie, każda jest inna i też dostosowujemy menu do lokalizacji, do miejscowości, w której jesteśmy. Są lokalizacje, każda lokalizacja jest inna, ma inny target, więc w niektórej jest więcej pozycji steków, bardziej rozbudowane lunche, niektóre restauracje mają śniadania, więc to nie jest model, który jest powielany.
Mhm.
Dostosowujemy menu, aranżację, marketing, komunikację pod to, w którym miejscu się znajdujemy. Więc to jest taki model elastyczny i, i, i jesteśmy tacy elastyczni w kontekście każdej nowej lokalizacji.
Ale to w tej chwili tych um, franczyzowych lokalizacji jest dziesięć w sumie.
Tak, z czego dwie są sezonowe.
Dwie są sezonowe. Na czym polega sezonowość?
Sezonowość polega na tym, że one są w miejscach, na przykład w Katowicach na Muchowcu, to jest przy lotnisku, to jest taka strefa bardzo rekreacyjna.
Gdzie one są, że są sezonowe? Mhm.
Mieszkańcy Katowic i okolic w wolnym czasie przyjeżdżają tam biegać, jeździć na rowerze, uprawiać różnego typu sporty, biegi i tak dalej. I tam jest taki food court, nazwijmy to, który, w którym my jesteśmy, czyli to jest food truck stacjonarny. Ale to nie jest tylko food truck, to jest jakby zagospodarowane całe miejsce do siedzenia, są stoliki, są krzesła, jest ładna aranżacja, jest neon i tak trzydzieści procent menu restauracyjnego jest serwowane tam na miejscu.
Mhm.
I oprócz tego jesteśmy w Dąbrowie Górniczej na Pogorii, to jest takie na Śląsku bardzo fajne miejsce, w którym można poczuć się jak nad Bałtykiem. Jest plaża, jest jeziorko, jest molo, jest pełno gastronomii i tam też mamy punkt sezonowy, jest bardzo duży trafik gości, więc tam też serwujemy nasze burgery. I więc w takich miejscach chcemy być. Nie chcemy być gdzieś między biurowcami w postaci food trucku.
Mhm. Jasne.
Nie franczyzujemy.
Nietypowy, nietypowy food truck. Mhm.
Tak, taki, w którym, w którym jest fajna okolica, lokalizacja i, i w którym się możemy pochwalić, że tam jesteśmy po prostu. Nie franczyzujemy food trucka, bo food trucki są mobilne, chyba że to jest food truck stacjonarny.
Mhm.
Jeżeli food truck jest mobilny, to nie franczyzujemy, bo nie jesteśmy w stanie zapanować nad jakością. Musielibyśmy jeździć za franczyzobiorcą po całej Polsce i analizować, czy on czasami nie bazuje na mięsie z, od innego dostawcy po prostu.
Mhm. Jak kontrolujecie?